A więc, drodzy przyjaciele, dzisiaj omówimy bardzo ciekawy temat. To jest różnica długości mięśni, w jaki sposób dochodzi do skrócenia mięśni i jak to skrócenie usunąć. Bo wydaje się oczywiste, że jeśli mięsień jest krótki, trzeba go rozciągać, ale z jakiegoś powodu nie zawsze to się udaje. Na przykład ta sama zasada, która jest stosowana do rozciągania zdrowego mięśnia, nie działa przy regeneracji chorego mięśnia, ponieważ jeśli dochodzi do skrócenia mięśnia względem normy, bardzo trudno jest przywrócić mu normalną długość. Ale jeśli mięsień ma w miarę normalną długość, to dzięki treningom można zyskać i rozwinąć elastyczność. Ale najpierw trzeba doprowadzić ją do tej normy. I żeby to zrobić, nie nadają się te ćwiczenia, które zwykle stosuje się do rozciągania mięśni. Dlaczego tak się dzieje? Na przykład często taki obraz obserwuje się przy skoliozach. Oto odcinek lędźwiowy kręgosłupa i miednicy, czyli dwa mięśnie lędźwiowe, prawy i lewy, między którymi występuje różnica, czyli prawa strona i lewa strona się różnią, czyli to będzie prawa strona, a to lewa strona. Z jednej strony mięsień lędźwiowy jest większy objętościowo i dłuższy, a z drugiej strony jest mniejszy objętościowo i krótszy. Istnieje też taka możliwość, że ten mięsień, który jest mniejszy objętościowo, okazuje się dłuższy. To dwa różne warianty, dwa różne etapy uszkodzenia mięśnia, ponieważ może on znajdować się na różnych stadiach. Ogólnie rzecz biorąc, istnieją etapy, kiedy mięsień traci swój tonus. Zdrowy mięsień ma określoną objętość i długość. Jeśli mięsień na przykład zostaje uszkodzony, pojawiają się punkty spustowe albo przeciwnie, nie jest używany lub z jakiegokolwiek innego powodu mięsień traci zdolność do normalnej pracy, albo siedzący tryb życia prowadzi do zmniejszenia objętości mięśnia. Pozostaje on tej samej długości, ale staje się trochę cieńszy.
Jeśli ten proces trwa dalej i mięsień zaczyna się uszkadzać, co łatwo może się zdarzyć, ponieważ jest chory, kiedy jego objętość jest niewystarczająca, zaczynają się w nim pojawiać jeden lub nawet kilka punktów spustowych, czyli mięsień musi pracować, napinać się i rozluźniać. To znaczy, gdyby objętość mięśnia była taka, mogłaby dobrze wykonywać swoją pracę. Ale z powodu braku objętości mięśni, włókna mięśniowe stają się cieńsze i pracują gorzej. Łatwo ulega uszkodzeniu. Jedna kontuzja zastępuje drugą. Te mikrourazy w mięśniach pojawiają się coraz częściej i częściej. Po pewnym czasie wewnątrz mięśnia zaczyna rozwijać się tkanka łączna, czyli w miejscach przewlekłego uszkodzenia pojawia się zwłóknienie, co prowadzi do rozrostu tkanki łącznej. Mięsień staje się mniej elastyczny. Włókna fibrynowe mogą znajdować się wewnątrz samego mięśnia lub pomiędzy mięśniami, pomiędzy włóknami mięśniowymi, pomiędzy sąsiednimi mięśniami. To znaczy, że również w sąsiednich powięziach mogą ulegać uszkodzeniu, urazom i łączyć się ze sobą. To wszystko prowadzi do tego, że mięśnie zaczynają się zmniejszać nie tylko pod względem objętości poprzecznej, ale także długości. To znaczy, początkowo długość była taka, a potem znacznie się skraca. Kiedy mięsień słabnie, zaczyna się zmniejszać nie tylko na szerokość, ale także na długość. Ale to jest kolejny, trzeci etap. A na czwartym etapie, kiedy już całkowicie nie może wykonywać swojej pracy, staje się dłuższy. Dopiero na tym etapie jej regeneracja jest praktycznie niemożliwa, ponieważ praktycznie nic z mięśnia nie zostało. Do tego momentu mięsień pracuje resztkami sił, czyli nie pozwala się rozciągnąć, ponieważ może wytwarzać napięcie, ale tylko w tych granicach. Jeśli zostanie rozciągnięta bardziej, natychmiast pojawią się jeszcze większe urazy. Ale bardzo często ten stan się pogarsza, jeśli nieprawidłowo rozciąga się skrócony mięsień.
To znaczy, jeśli na etapie, gdy mięsień stał się jednocześnie krótki i słaby, zaczniemy go po prostu biernie rozciągać, bardzo łatwo doprowadzić go do stanu, w którym całkowicie traci napięcie i nie jest w stanie wykonywać swojej pracy. W ten sposób pojawia się u nas stan, w którym objętość mięśnia i jego długość się zmniejszają. To znaczy, na tym etapie, na którym się teraz znajdujemy, można albo posunąć się naprzód, albo wrócić do poprzedniego stanu. Są dwie opcje, co można zrobić z tym mięśniem. Można zacząć ją rozciągać, na przykład wykonywać ćwiczenie na rozciąganie mięśnia lędźwiowego. Jest ich wiele, ale na przykład podstawowe ćwiczenie wygląda tak. Noga jest ustawiona za miednicą i wykonuje się ruch do przodu. Staraj się trzymać nogę prostą. Wtedy powstaje napięcie. Istnieje też wariant wykonywania tego ćwiczenia z ugiętą nogą, ale lepiej ćwiczyć ten ruch w taki sposób, żeby przypominał naturalny ruch w życiu. Ta właśnie mięsień zaczyna się rozciągać w momencie, gdy miednica idzie do przodu podczas kroku i jeśli mięsień jest skrócony, to ten ruch zostaje zaburzony. Kiedy wykonuje się krok, w momencie przenoszenia ciężaru z jednej nogi na drugą, dwie kości, dwie części miednicy powinny poruszać się razem. Przy skróceniu mięśnia lędźwiowego, kiedy ciężar przechodzi na przednią nogę, pojawia się skręt. To znaczy, ta część miednicy nie nadąża się przesunąć. Dzieje się tak z powodu skrócenia mięśnia lędźwiowego, który nie pozwala jej się przesunąć. Ćwiczenie na jej rozciągnięcie. Najlepiej, żeby przypominało ruch, który zachodzi podczas kroku. To znaczy, kiedy na przykład przenosisz ciężar z tylnej nogi na przednią, stawiasz stopę na palcach, próbujesz wyprostować tylną nogę w kolanie i wtedy pojawia się napięcie. Staraj się, żeby obie części miednicy poruszały się symetrycznie. Wykonaj ruch miednicą do przodu symetrycznie, tak aby ta część miednicy, która była z tyłu, znalazła się z przodu. Znajduje się ona w jednej linii z piętą nogi, która stoi z przodu, a ta, która jest z tyłu, prostuje się w kolanie. Tutaj czujesz napięcie. Możesz albo utrzymać to napięcie, albo wykonać odpowiedni ruch. Jeśli zauważysz, że noga obraca się podczas ćwiczenia, To również jest oznaką skrócenia mięśnia lędźwiowego. Noga obraca się razem z miednicą. Podczas ćwiczenia staraj się lekko obracać ją do środka, żeby na pewno nie obróciła się na zewnątrz. Oto jaka jest funkcja mięśnia lędźwiowego. Najpierw ona przenosi nogę do przodu, ale jeśli ten ruch się nie odbywa, jeśli krok jest zakończony, ciężar przeniesiony i okazuje się, że miednica jest obrócona, to mięsień lędźwiowy nie może normalnie pracować. Nie może normalnie wykonywać swojej pracy. Dla niej konieczne jest, aby krok został wykonany, a miednica znalazła się we właściwej pozycji. Wtedy będzie mogła przenieść swobodną nogę. Następuje napięcie i po tym mięsień łatwo wykonuje swoją pracę, napina się. Napina się po rozciągnięciu. W ten sposób można rozciągnąć mięsień lędźwiowy. Można to zrobić tą metodą, którą lepiej się posłużyć. To ćwiczenie bardziej przypomina ruch kroku. Im dalej noga jest wysunięta do przodu, tym większe napięcie, ciężar z nogi, która jest z tyłu, przenosi się na nogę z przodu, a noga z tyłu opiera się na palcach. Tutaj staraj się całkowicie wyprostować nogę w kolanie. Jeśli napięcie jest dobrze wyczuwalne, ustaw nogę bliżej, a jeśli słabiej, dalej. Długość kroku zależy od tego, jak dobrze mięsień może pracować. To ćwiczenie rozciągające, a jednocześnie należy rozpocząć ćwiczenia wzmacniające mięsień w stanie rozciągniętym. Jeśli twój mięsień ma określoną długość i przyzwyczaja się do pracy tylko przy tej długości, to jeśli zaczniesz go rozciągać, jeśli uda ci się go wydłużyć, to gdy rozciągnie się do tej dodatkowej długości, istnieje duże prawdopodobieństwo, że może dojść do urazu. Dlatego jednocześnie z rozciąganiem należy rozpocząć trening mięśnia w tym skrajnym położeniu, w którym chcemy, aby się znalazł.
Jedno z ćwiczeń wygląda tak. Aby zacząć trenować mięsień już w tym skrajnym położeniu, weź wałek, poduszkę lub cokolwiek, co można podłożyć pod biodra. Połóż się. Umieść to tak, żeby było trochę wyżej. Zacznij od niewielkiej wysokości i w tej pozycji mięsień staje się trochę dłuższy, czyli T, A, S, S znajduje się trochę z przodu. Z tej pozycji zaczynasz unosić nogę. Unieś, opuść, unieś, opuść. W ten sposób mięsień się napina i zmuszasz go do pracy. To znaczy, że to jest pierwszy, początkowy etap, od którego można zacząć. Jeśli wykonujesz to z łatwością, zwiększ wysokość, podkładając coś bardziej solidnego, żeby miednica znalazła się jeszcze wyżej. Pod pośladki połóż podpórkę i stąd zacznij podnosić i opuszczać nogę. Jeśli podnoszenie jest trudne, niech noga ślizga się po leżance, nie odrywając się od niej. Najpierw jedna, potem dwie, a gdy mięsień się wzmocni, można już całkowicie podnosić wyprostowaną nogę. To ćwiczenie wykonuje się na ten mięsień, który jest u ciebie krótki i słaby, aby przywrócić mu długość. Na kolejnym etapie można zwiększyć obciążenie. W tym celu ponownie weź mały wałek, połóż się, podłóż go pod biodra, a następnie opuść nogę w dół, aby zwiększyć kąt. Drugą nogę zegnij i z tej pozycji zacznij unosić nogę. Opuszczasz nogę, ona się rozciąga, potem podnosisz i znowu opuszczasz. Czujesz napięcie, mięsień dochodzi do tego stanu. Potem zaczynasz podnosić nogę, opuszczać, żeby się rozciągnęła, trzymasz dwie trzy sekundy, potem znowu podnosisz i opuszczasz. Chodzi o to, że jeśli rozciągasz mięsień, to koniecznie musisz nauczyć go pracować w tym skrajnym położeniu. Bez tego nigdy nie stanie się zdrowa, może po prostu stać się długa i słaba. To znaczy, że będzie cienka, jeszcze cieńsza i w ogóle niczego nie będzie trzymać. Na przykład, jeśli w tej pozycji, kiedy mięsień jest krótki i cienki, po prostu zaczniesz go rozciągać, to część miednicy opadnie i zmieni swoje położenie.
Ale już zaczną się problemy. Pojawi się niestabilność i stawy zaczną się swobodnie poruszać, co doprowadzi do jeszcze większego bólu i problemów. Taka jest, ogólnie rzecz biorąc, sytuacja.